Witam. E, chciałem nagrać taki krótki film z uprawy rzepaku jarego, e, którego de facto miało nie być, bo miał być tutaj rzepak ozimy, ale niestety e, nie udało mi się posiać rzepaku ozimego. E, kwestia wyglądała w ten sposób, że przed plonem tutaj był groch na suche nasiona i nie uprawiłem po tym grochu ścierniska. E, chciałem prosto w to posiać e, rzepak ozimy w technologii strip-till. E, no i niestety jak przyszło do siewu, to się okazało, że nie ma takiej możliwości, ponieważ siewnik do strip-tillu się zapychał. E, no i jeszcze na taką rzut na taśmę chciałem e, e, posiać ten ozimy normalnie swoim siewnikiem. No i trzydziestego pierwszego sierpnia jeszcze zaorałem zeszłego roku, ale niestety od pierwszego września do dziesiątego września przyszły dosyć intensywne opady deszczu i się nie dało. Później już po dziesiątym zrezygnowałem, chociaż teraz wiem, że może to był błąd, bo jednak warto było chyba posiać ten rzepak ozimy tego nawet tam, nie wiem, dwunastego, trzynastego czy czternastego września. On pewnie nie byłby tak dobry jak rzepak ozimy w normalnym terminie, ale myślę, że może byłby większy potencjał plonowania niż w rzepaku jarym. Tak to wyszło. Posiałem tutaj rzepak jary, jest to rzepak odmiany Lumen, rzepak hybrydowy z hodowli Rapul. Dosyć ciekawa odmiana, praktycznie zresztą no też nie ma jakby takiego dużego wyboru, jeśli chodzi o rzepaki jare dostępne na polskim rynku. Poza polskimi odmianami chyba z H R Strzelce, które są populacyjne, poza chyba firmą Rapul, która ma hybrydy, to praktycznie nie jest nic innego dostępne. Posiałem tutaj ten rzepak około dziesiątego kwietnia. Wcześniej tam zwłókowałem orkę tą zimową, pod co miała być pod rzepak ozimy. dziesiątego kwietnia był posiany ten rzepak. Trzy dni później opryskałem ten rzepak mieszaniną metazachloru z chlomazonem. Chlomazon poszedł tutaj w dawce zero przecinek dwa litra na hektar, metazachlor standardowy pięćset gram na litr poszło dwa litry.
Ale niestety e, też pojawił się problem z chwastami. E, teraz, w momencie kiedy kwitnie ten rzepak, to nie widać tego problemu e, i nasilenia tych chwastów. Później pokażę Wam e, bliżej od brzegu pola, bo tam niestety trochę bardziej jest zarośnięte. E, Także z tymi chwastami był troszeczkę problem. Mam problem z tym, że jest dużo samosiewów e, z właśnie ozimego rzepaku, ale też pojawia się gorczyca. Niestety, e, głównie też tu mocno w niektórych miejscach jest komosa biała, głównie w tych mniejszych no to na pewno tasznik, chociaż myślę, że tasznik tutaj już praktycznie zaczął kwitnąć. On już nawet zawiązał nasiona, raczej będzie w takiej dolnej partii i on tutaj nie będzie jakby przeszkadzał. Ale na pewno komosa biała, coś czuję, że na pewno wyjdzie ponad łan. I tak samo trafia się prawdopodobnie coś z rumianowatych, albo to jest, nie wiem, rumian polny, albo jakaś maruna. I to na pewno mi wyjdzie. Myśl, na początku troszeczkę chciałem jeszcze to jakoś odchwaścić, ale niestety dostępność preparatów jest bardzo ograniczona, ale też problem jest jakby z dopasowaniem się do fazy, ponieważ z, z jedynym preparatem, który jest jakby do odchwaszczania jeszcze powschodowego w rzepaku jarym jest preparat oparty na pikloramie i chropyralidzie, czyli tam można powiedzieć, że taki jak do rzepaku ozimego jest preparat Galera, przy czym preparat Galera nie ma rejestracji w rzepaku jarym, ale są inne dostępne, jego generyki, które mają rejestrację w rzepaku jarym. Ale dochodząc do meritum sprawy, kwestia wyglądała w ten sposób, że według etykiety ten rzepak powinien mieć dziewięć liści bądź więcej i wtedy można go dopiero pryskać do fazy tam trzydzieści jeden. Przy czym e, też mam to pole jakby oddalone od gospodarstwa i też tutaj nie jestem jakoś tak często, zazwyczaj tam starałem się tutaj być tak powiedzmy dwa razy w tygodniu, raz w tygodniu, e, żeby tutaj też dopilnować i szkodniki. Ale e, e, kwestia wyglądała w ten sposób, jak chciałem go odchwaszczać i przyjechałem na pole, to się okazało, że on de facto nie ma jakby dziewięciu liści, ale już z góry było widać pąk kwiatowy, więc bardzo mocno się wahałem, czy ten zabieg herbicydowy wykonywać, e, więc zrezygnowałem z niego całkowicie. No i niestety nastawiłem się na to, że jakoś sobie ten rzepak teraz będzie musiał poradzić, a no przed zbiorem na pewno będę musiał go jakby desykować, żeby też troszeczkę może ułatwić ten zbiór z tymi chwastami. Nie wiem, jak to będzie wyglądać do końca.
Teraz nie pamiętam, ale właśnie w tym momencie, kiedy zastanawiam się nad e, też odchwaszczeniem, no to już wiedziałem, że będzie na późno. Przyjechałem też go wyregulować e, i dokarmić troszeczkę. Zastosowałem tutaj Toprex e, zero przecinek trzydzieści pięć litra na hektar, e, plus jakieś tam mikroelementy e, i makroelementy. I zastosowałem też, dawałem tutaj insektycyd, acetamipryd w tamtej fazie, w raczej mieszaninie, ponieważ troszeczkę się pojawiała słodyszka, przy czym nie było to jakieś takie mocne nasilenie. Dzisiaj mamy czternastego czerwca. Rzepak jest, można powiedzieć, w pełni kwitnienia. Tutaj widać, że już pierwsze łuszczyny się pojawiają. Słodyszka praktycznie można powiedzieć, że go nie ma. Zresztą w tej fazie on już jakby praktycznie nam szkody nie zrobi. Na pewno występuje chowacz podobnik, bo troszeczkę go jest. Dzisiaj przyjechałem, tam dalej wykonywałem zabieg na T trzy na pszenicę, więc przy okazji dokonam zabiegu na opadanie płatka w tym rzepaku. Zastosuję tutaj protokonazol i protiokonazol plus azoksystrobinę. Do tego dodam jeszcze insektycyd. Tu będzie mieszanina teraz acetamiprydu z deltametryną. I to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o ochronę. Myślę, że już drugiego wjazdu tutaj robić nie będę. Mam nadzieję, że te insektycydy, które dzisiaj zastosuję, powstrzymają jakby jeszcze w późniejszym terminie troszeczkę populację podobnika, czy ewentualnie później pryszczarka. No ale zobaczymy, jak to będzie się toczyć. Nie wiem, jak długo będzie ten rzepak kwit. Widać, że tych odgałęzień bocznych troszeczkę jest w tym rzepaku. Nie jest tak źle. Jeszcze jest jakaś liczba pąków kwiatowych, które będą na pewno się otwierać i będą kwitły. Ale e, hmm, na pewno jest ich znacznie mniej w porównaniu do rzepaku ozimego. Tutaj nie ma o tym mowy. E, Co do plonu ciężko mi powiedzieć. Myślałem, że będzie troszeczkę ten rzepak gorzej wyglądał. Na razie jakoś sobie to radzi. Zobaczymy. Myślę, że gdyby ceny, ceny tego rzepaku, jakie są powiedzmy teraz i mniej więcej by się utrzymały do okresu żniw, czyli powiedzmy, że można byłoby liczyć w czasie żniw na cenę około powiedzmy dwóch tysięcy złotych, czy, czy może ciut więcej, To nawet jakby ten rzepak plonował półtorej tony czy dwie tony, to myślę, że, że na pewno by się zwróciło na jakieś koszty, na pewno by mi to zachowało płodozmian i, i to by na pewno jakoś nie wyszłoby to źle, nie byłaby to jakaś na tym strata. Każda ilość, która, e, która byłaby powyżej dwóch ton z tego pola, to naprawdę już by była super sprawa. E, I można mówić tu w jakiś sposób już tam powiedzmy o jakimś tam zysku. E, jeszcze z nawożenia był zastosowany tutaj e, w związku z tym, że liczyłem, że jeszcze uda mi się właśnie ten rzepak ozimy posiać w zeszłym roku, to jeszcze po wykonaniu orki rozsiałem polifoskę szóstkę, gdzieś chyba trzysta dwadzieścia kilo na hektar. W tym roku na wiosnę już nie dawałem żadnego N P K, tylko zasiliłem azotem. Zaraz chyba po wschodach lekko zastosowałem saletrosan. Tylko teraz nie pamiętam, w jakiej dawce to było. Wydaje mi się, że chyba zastosowałem trzysta pięćdziesiąt kilo na hektar, ale no ewentualnie pod filmem napiszę, jaka dokładna dawka tego była, bo teraz do końca nie pamiętam. I później już jak on już było widać właśnie pąki z góry, miał tam około od dziesięciu do piętnastu centymetrów, to zastosowałem jeszcze azot, poszła Yarabela Nitromak i tutaj poszło dwieście pięćdziesiąt kilogramów na hektar. Myślę, że w zupełności to wystarczy. W czystym składniku wychodzi to około wiosennego azotu około stu pięćdziesięciu kilogramów. Dodatkowo trzeba wziąć pod uwagę, że tu przed plonem był groch, więc też na pewno w sobie zostawił, więc można nawet twierdzić, że tego azotu było, można było dać nawet troszeczkę mniej, ale wydaje mi się, że, że po prostu no, nie ma tu jakiejś takiej większej straty, no też nie chciałem go jakoś głodzić, no tendencja jest taka, że rzepak ile by nie dostał, to i tak wszystko zje, niekoniecznie to <laughs> odrobi w plonie, no ale na to już niestety nie mamy wpływu. Można zobaczyć, właśnie tu mam takie gdzieś przy brzegu, tutaj widać po prostu e, tasznikiem pospolitym zarośnięte. Tutaj już to gorzej wygląda od brzegu. Można zobaczyć, o tutaj mam taki połać, która mi niestety wyszła. Tutaj od rowu widać, że ten rzepak jest rzadszy i takie coś. Nie wiem, no mam tu plantację około cztery i pół hektara. E, nie wiem, ile mi się uda zebrać, ale mam nadzieję, że, że coś z tego będzie. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam, cześć.